Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku poradnik na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jak prawidłowo nasmarować pas w bieżni elektrycznej. Zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności musicie upewnić się, czy Wasza bieżnia naprawdę potrzebuje, abyście smarowali pas bieżni. W droższych maszynach typu na przykład Technogym MyRun producent nie zaleca w ogóle smarowania pasa bieżni. Wybór odpowiedniego smaru. Jeżeli kupicie nową maszynę, dostaniecie taki olej sylikonowy w buteleczce, dość trudny w aplikacji. Ja polecam Wam mój produkt, naprawdę bardzo fajny, sprawdzony, gorąco polecam. Z aplikatorem dużo łatwiejszy, żeby go tutaj nałożyć. Bezpieczeństwo najważniejsze, musimy pamiętać, aby bieżnię wyłączyć od zasilania. Przechodzimy do smarowania. Słuchajcie, teraz pas jest tutaj łatwo dostępny, ale zdarza się tak, że on jest tutaj schowany pod tą osłonę i będziecie mieli problem, żeby go podważyć. W tym celu należy użyć drewnianej, plastikowej, jakiejś takiej łopatki, packi do naleśników. Ułatwi Wam to. No w tym, w tym momencie nie ma e, takiej potrzeby, tak? Ale podnosimy, wkładamy gdzieś sobie tutaj rękę, unosimy go i staramy się aplikować smar mniej więcej na tej przestrzeni, gdzie stawiamy stopę. Ważne, żeby smar był umieszczony na całej szerokości pasa. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Wstrząsamy i przytrzymujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Analogicznie robimy to z drugiej strony, też cztery sekundy. Bardzo ważne, żeby strumień nie był skierowany na silnik. Najbardziej to będzie widoczne, jeżeli bym smarował z drugiej strony. Ten strumień, zobaczcie, jak będę go kierował na silnik, układ, pasek klinowy, ten smar może się tutaj dostać na pasek klinowy i po prostu będzie się ślizgał. Będziecie mieli dodatkową robotę, będzie trzeba to wszystko wyczyścić, zdjąć pokrywę. Ja teraz mam właśnie tą pokrywę silnika zdjętą, żebyście wszystko mogli sobie tutaj ładnie zobaczyć. Z tej strony, słuchajcie, będzie to bardzo dobrze widoczne. Jeżeli ja strumień skieruję tutaj na silnik i układ, on tą częścią może się przedostać i narobić nam tutaj po prostu bałaganu. Smar został nałożony, cztery sekundy z lewej strony, cztery sekundy aplikacji z prawej strony pasa. Uruchamiamy ją wtedy z prędkością około czterech kilometrów na godzinę. Czekamy trzy cztery minuty, aby smar ładnie rozprowadził się po blacie. Oczywiście nie wchodząc na bieżnię, ona musi sobie tak wolno po prostu pochodzić. Po trzech czterech minutach pauzujemy i wycieramy tutaj jeszcze te krawędzie, bo tak jak w moim przypadku na przykład mam troszeczkę smaru, nie może go tutaj być, zaraz pokażę Wam dlaczego.
Jeśli macie bieżnię, którą ustawiacie w pionie czy pod kątem czterdziestu pięciu stopni, zebranie tego nadmiaru smaru po smarowaniu jest szalenie ważne, bo on sobie będzie tutaj spływał, spływał, dostanie się na pasek klinowy, silnik, z drugiej strony analogicznie na układ. Tak samo nadmiar smaru, jeżeli dacie go w ogóle za dużo pod pasem, to przy wyższych prędkościach może on po prostu wypluwać ten smar pod pokrywę silnika. Również to wszystko dostanie się na pasek klinowy, silnik, układ, to wszystko będzie zabrudzone i wasza maszyna po prostu może ulec usterce. Dlatego ważne, żeby po smarowaniu odczekać dwie trzy godziny, zanim ustawicie ją do pionu, a najlepiej wykonać pełnowartościowy taki trening trzydzieści czterdzieści minut. Po treningu odczekać trzydzieści czterdzieści minut, żeby temperatura pasa i ten sam blat w ogóle złapał taką właśnie naturalną, pokojową temperaturę. Wtedy ją dopiero ustawiamy do pionu. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Pamiętajcie, że bieżnię smarujemy systematycznie co około dwadzieścia trzydzieści godzin pracy. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie proszę śmiało w komentarzu pod filmem. Do usłyszenia!